Cześć, z tej strony B123, witam już w 25. odcinku z gry Call of Duty Mobile. Nadal nie będę grał rankedów, bo chcę troszeczkę wzmocnić swoją postać, powbijać poziomy, także pogramy zwykłe meczyki, tak? Na początek tryb Team Deathmatch. Szczerze mówiąc, Call of Duty już nie grałem, ojojoj, sporo. Widzę, tutaj jestem teraz graczem, który ma najwyższy poziom w drużynie, ale niestety trafiła mi się znowu mapa Rust, za którą nie przepadam. No ale dobra, mam nadzieję, że nie wyjdzie najgorzej. Lecimy z naszą zaufaną strzelbką oczywiście, jak żeby inaczej. BY-15. No i ciśniemy. Ta moja strzelbka jest już prawie tak zaufana jak rewolwerki Artura w serii z Red Dead Redemption u Horka. Dobra, zabiłem gościa, ale niestety drugi mnie zabił. Okej, no tutaj jest taka walka, że cały czas będziemy na siebie... Oj, oj, błąd taktyczny. Że cały czas będziemy na siebie trafiać, bo to jest mała mapa, bardzo mała mapa. I będzie dość ciężko tutaj. Jakby się tędy przemieszczać. Kurde, chyba mnie zauważył gość. No nie lubię tej mapy, nie jestem na niej za dobry. Aj, jakbym w niego wycelował przynajmniej. Może spróbujmy inną bronią. Bo to na taki niski, bliski dystans to nie powalczymy zbytnio na tej mapie. Tyle w niego strzelałem, a typ się nawet nie odwrócił. O! No tak, ale ten mnie zaskoczył już. Dobra, na spokojnie. Ostrożnie, nie ma się co pchać. No nie, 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 nie. Dobra. O, dobra. Nie jest źle. Dwóch gości poszło. To jak sytuacja się ma. Okej. Bo jak przycelujemy, to nawet lepiej się zabija ich. Szybko, szybko, szybko. Dobra. A czy tu ktoś nam nie wbił? Nie wiem właśnie. Nie widzę tu nikogo. Ale nie ma tych już gości, co ze mną byli. Także ktoś ich musiał zdjąć. Aj, nie zdążyłem. Dobra, tutaj widzę we dwóch takich. A, jeszcze jeden ziomek ma 7 tych.
Dobra. No, przegramy, nie ma szans, że inaczej będzie. Ale no, byłem najlepszym graczem w drużynie, tak? Takie pocieszenie, ale co z tego, że byłem najlepszym graczem w drużynie, jak drużyna przegrała, tak? A to jest jakby nie patrzeć ważne. I to jest tryb, w którym głównie chodziło o to, żeby to drużyna miała jak najwięcej punktów, a nie pojedynczy gracz. No dobra, tym razem się nie udało. No ja zaprezentowałem się jak mogłem. Byłem najlepszym graczem. Dołożyłem swoje kile do punktów drużyny. Ale po prostu drużyna przeciwników okazała się lepsza, tak? Także za chwilkę się słyszymy w kolejnym meczu. No i co? No i lecimy, myślę, bez przedłużania. Jeszcze zobaczę. No mało punktów dostałem. No i dobra, lecimy dalej. Kolejny trybik, jaki zagramy, to Search and Destroy. I zobaczymy, jak on nam pójdzie. Choć liczę na to, że będzie dobrze. Na to właśnie liczę. Jakich mamy graczy? Mamy dwóch graczy na niższym poziomie i dwóch graczy na wyższym poziomie, czyli jestem takim średnim graczem i gramy na mapie Meltdown. Ale z tego co widzę, niestety dołączyłem do meczu, który już trwa. Moja drużyna prowadzi 1-0, ale w tej rundzie zapowiada się, że mogą przegrać. Znaczy, no dobra, jak będzie 1-1, to tak jakbym zaczynał od zera. Gorzej jakby było 2-0 i ja bym musiał dołączyć wtedy do tego meczu. To było bez sensu wtedy. Akurat. Jakim cudem on tyle wystrzelił w niego naboi, a nie zginął tamten? No dobra, ale mamy 1-1, no to nie jest jeszcze tak źle. Mam nadzieję, że pomogę drużynie jak najlepiej. Lecimy z tematem. Spróbuję tym, choć może to nie jest dobry wybór, ale... Ej, czemu ten... Co jest? Czemu to jest typ niewidzialny? Ej, widzicie ten z nożem? Nie taki... Ej, przecież jak ten z nożem nie zabije... No dobra, jego nick widać. O dobra, już się ogarnęło. <laughs> Ale przez chwilę był niewidzialny. Dobre. No nie, no dobra, to jednak nie był dobry wybór. I teraz nam zostało pooglądać. No i coś możemy dostać, widzę. Chociaż nie, jeden na jednego jest. To też w sumie <laughs> najgorzej. No dobra, może nie będzie tak źle.
Ojejku. No, typ może być tam gdzieś schowany. No na pewno nawet jest. A jest, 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 jest. Ale niestety target destroya już go miał zdjąć ten z naszej drużyny. No ale dobra, niestety nie udało się. Switching sides. Tym razem zaufam strzelbie mojej i lecimy. Dobra, przepraszam, bo to jakieś mi się coś włączyło i niestety no, nie mogłem nagrać. Ej, no! Dwa razy gość dostał i nie zginął. Ej, no to akurat było już nie fair. No niestety moi sojusznicy zostali szybko wybici. Aha, i tak jestem na drugim miejscu, no to świetnie. Moi sojusznicy i tak zostali wybici. Aha, bo oni chyba grają for fun, jak z samymi kosami na hura ruszyli. To chyba nie jest meczyk na poważnie. Znaczy w sumie te mecze MP to nie są takie też do końca na poważnie. To jest po pierwsze, żeby powbijać poziom, po drugie, żeby się pobawić też. Bo tutaj nie ma żadnych, że tak powiem, kar za to. Oj dobra, przegraliśmy już. No ale kurczę, ale mi się coś włączyło i nie mogłem grać i całą moją drużynę w tym czasie wybili. No ale zabiłem jednego, nie? Bez problemu zabiłem tego gościa. A ten drugi był jakiś właśnie... Nie wiem, ale czasami bardzo często trafiam, że coś nie można zabić gościa i to jest moim zdaniem trochę podejrzane wtedy. I śmierdzi cheaterstwem. Jak dwa razy ze strzelby gość dostaje i on żyje, tak? To już jest jednak słabe. Dobra, jak tam sobie... Kurde, tam jest... Ej, tam był ten gość chyba, czy nie? Nie, dobra, to są obaj nasi. Najgorzej. Tu jest, tu jest, bierz go, no, zabij! Ej, no, halo, proszę zabić. Brawo, brawo. Jeszcze walczymy, jeszcze jesteśmy w grze. Tylko żebym teraz nie zawalił. No dobra, ale już nie jest tak źle. Może polecę tędy, spróbuję. Nie wiem, czy to dobry wybór będzie. Dobra.
Dziwne, że tu nikogo nie ma. W ogóle kto od nas ma bombę? Aha, bo u nich jest tylko jeden typ. Oj, ktoś go wyeliminował, super. No to drużyna doprowadza do remisu. Tylko szkoda, że ja nawet nikogo nie spotkałem w tej rundzie. O, nie jestem przedostatni, najgorzej. Ale jak nie spotkałem przeciwników, to jak miałem punkty zdobyć, nie? Bomby akurat też nie miałem. No nie chciałem brać na siebie aż tej odpowiedzialności. Tu nikogo nie ma, to jest bardzo dziwne. O ty! Dobra, tam ktoś jest. A jest, zabiłem go. A to będzie potężny comeback, jak my teraz rozwalimy tych gości. Chociaż już kilka razy była taka akcja, że przegrywaliśmy tam w różnych trybach, a udało się odwrócić losy spotkania na naszą korzyść, także nie jest powiedziane, że i tym razem się nie uda, tak? Tylko trzeba uważać, oni mogą tu być przyczajeni, oni mogą tutaj kampić, tak jak ten jeden gość tam w jednej z poprzednich rund. O nie, 2 na 2. Nie podoba mi się to. Bo ja nie chcę być tym, co zostanie. Target destroy. Aha, i niestety przegraliśmy. Nie zdążyłem dojść do drugiego punktu. Bo przy tamtym nikogo nie było, a do tego już niestety nie doszedłem, ale już byłem praktycznie przy nim. Przy tym punkcie, no ale no cóż, oj bywa. Jeden mecz lepszy, drugi gorszy. Ale no 4-3, no to taki mecz wyrównany był jednak, to trzeba sobie przyznać. Nie było 4-0 czy 4-1, że taki jednostronny. No dobra, to może kolejny jeszcze będzie lepszy, bo jak na razie to tak średnio. Znaczy w pierwszym byłem najlepszy z drużyny, więc tak powiedzmy, że średnio. Ten mecz słabo. No i może kolejny już wypadałoby, żeby był dobry. No tak, tylko oczywiście z przyzwyczajenia do rankedów ja zapomniałem, że na tych meczach, co teraz gram, to ja mogę sobie wybrać mapę pod siebie. Także fajnie, że się ogarnąłem <laughs> dopiero po dwóch meczach. No ale dobra, nie jest źle. No to mapy Rust już nie uraczycie na tym odcinku, także trudno. Teraz to będę cały czas leciał w te mapy, co mi się podobają. Polecimy z nimi, no pociśniemy. Teraz to już będzie elegancko. Znaczy, no taką mam nadzieję przynajmniej. Bo jak zagram źle na mapach, które lubię, <laughs> to nie będzie dobrze.
Ciśniemy. Tym razem postawiłem na tryb Domination, czyli tryb podboju, zdobycia tych miejsc, zdobycia tych flag, tych punktów. O, to jest właściwe słowo. Capturing. No i lecimy. I cyk, i dwóch, dobrze. Ale dobra, trzech zabiłem, także na początek nie jest źle. Troszeczkę moi mogli się chyba zbliżyć do tego punktu. Bo tutaj B do zajęcia jest, ale o B na zawsze będzie walka. Dobra. <laughs> Jak, kurde, to już nawet nie chodzi o mapę, ale patrzcie, jak ja ich rozwaliłem. Jak to było łatwe jak zabranie zabawki dziecku. Teraz pokonanie tych pięciu przeciwników czy iluś tam. No teraz we dwóch we mnie wyskoczyli. Na hura z boku, nie? To, bo ich nie zauważyłem. Wykorzystali element zaskoczenia, ale wcześniej... Przecież ja tylko stałem i strzelałem. A oni ginęli. Piękna sprawa. O, Hunter Killer Drone tym razem mi pomógł. Wiedział, kiedy podlecieć. O, ja wam ten punkt... Aj, nie zdążyłem pomóc. Tracimy punkt B. No już straciliśmy punkt B. Ale możemy go z powrotem przejąć. Tylko jakby ktoś mi pomógł, żeby było szybciej. Ja sobie włączę asysty. Punkty też się przydadzą. O, już nawet dostałem kolejne. Oj, to, no i to już będzie dobry mecz. Powinien być przynajmniej, ale punkt A nam zabrali. No nie, nie, nie. O, tamtego załatwiłem, dobra. Okej, i przejmujemy. Jeszcze sobie dla pewności włączę jeszcze to raz. Punkt przejęty. Spróbuję tam z tym Hunter Killer Dronem wjechać. Okej. Okej, i skończyło się ammo, ale zabiłem trzech gości. No to pierwsza rundka powinna zostać wygrana. I tak też się dzieje. Także bardzo ładnie tym razem. No i to już było mecz. Znaczy, no dobra, to jest połowa meczu dopiero. Ale jest dobrze, jest dobrze.
Standardowo ja tutaj zbieram punkciki i taktycznie przejmuję ten punkt przy naszym spawnie. O, to też jest dość ważne, niektórzy o tym zapominają, niektórym się nie chce. O, tutaj teraz nas pocisnęli w tej rundzie. Znaczy dobra, moich sojuszników pocisnęli, bo mnie tutaj nie pocisnęli, jak widać. Dobra, szybko przeładować. Dziękuję za pomoc w przejęciu punktu. Bo akurat fajnie, że przyszliście, bo musiałem przeładować. Ja tutaj w nich wchodzę na hura z tą strzelbą i to jest piękne. No i teraz, a teraz we dwóch mnie wzięli po jeden strzał, jeden, drugi strzał, drugi. 1, 2, 3. O nie, teraz to już będzie tylko. No to teraz już będzie zabawa tylko. Jak już dziesiątkuję w ten sposób. Tak, tylko brawo jej, brawo ja, muszę trafić najpierw, nie? Ej, ale zaliczyło mi tam jako normal killa. A, teraz aha, teraz tak jak powinna, a wcześniej normal killa. Aha, bo to jest po prostu punkt. Dobra, tam moi przejmują, brawo. No to już ja pocisnę, tak, nie? To już oni nawet nie mają szans zbytnio, żeby tam coś osiągnąć. No. No to już jest praktycznie po meczu. Mamy wszystkie punkty w swoim posiadaniu. Także, oj, punkt C tracimy. Ja bym się tam udał. Kurczę, ale przecież ja mogłem z tym miotaczem wejść. Nie, nie, dobra, zabawmy się jeszcze na koniec. Co ja sobie pomyślałem w ogóle? Przecież z miotaczem to bym całą drużynkę pocisnął. Dobra. O, tak jak teraz właśnie. No już tego ostatniego nie zdążyłem zabić. Meczyk wygrany i ja powinienem być MVP tutaj. Nie no, na 99,9% jestem przekonany, że będę MVP w tym meczu. Tylko pytanie jest, z jaką ilością punktów, ale myślę, że jakieś fajne punkty, patrz. No. Elegancka akcja z tym miotaczem. Jeszcze tamtego typa bym zdjął, ale skończyło się. I to był mecz. I to był mecz właśnie, tak. Nie to, co w poprzednich moich poczynaniach miało miejsce. To co, zagramy sobie jeszcze jeden i myślę, że z tym akcentem wtedy zakończymy odcinek. I powinno być spoko. No i B123 tutaj proszę bardzo elegancko 4000 ponad punktów, a tutaj drugi kolega już tylko 1500. Nie no, fajnie, bardzo dobra gra. A ile punktów dostanę do poziomu, bo to też jest... O, 3000, 3, 3300. No dobra, to jeszcze jakiś frontline zagramy, czy team deathmatch, tak na rozluźnionko, na koniec. I jedziemy. Znaczy no, kończymy w sensie.
Kurczę, szkoda, że tego też nie zdążyłem wam pokazać, bo to też było bardzo ważne. Miałem 33 kile w poprzednim meczu, 33 zabójstwa. Dla porównania tam gość z drugiego miejsca miał chyba tylko 7 raptem. No to ja miałem tyle punktów, to cała moja drużyna razem wzięta. A nawet chyba więcej. I to jest piękne. No właśnie, dobra. No i standardowo, trochę w moim stylu, na koniec, no kto by się spodziewał, mapa Nuketown i tryb Frontline. Nie no, ale lubię na tym mieście się, no lubię na tym. O, mamy gościa, który ma poziom 1, 2, 3, czyli 123. Mamy 131 gościa, 63, szósty poziom. O, i jakiś taki początkujący gość. I co ja mam? <laughs> 66 to jestem ja, brawo. Ale mam, w sensie chodziło mi, to tam był ten, co ma 33, no i taki jeszcze, co ma 16, to już w ogóle taki początkujący gracz. Jak widać. No to dobra, taka zbalansowana drużyna. Mam taki dwóch ultrasów, dwóch początkujących, no i mnie. Dobra, lecimy. O, no świetnie. Lepiej się nie dało zacząć. Tu też na trybie frontline na początku jakieś, nie wiem, tam 3, no około 3 sekundy mamy nietykalność. Co jest? Tryb. Najpierw był niewidzialny w poprzednim meczu, teraz lewitujący jakiś. Ewidentnie gra coś świruje. No, jak widać, w każdej grze się może zdarzyć jakiś błąd i to nie jest nic nowego. Każdy, kto gra w jakiekolwiek gry, powinien być przyzwyczajony do takich sytuacji. Ej no! Czemu ten typ tak w porównaniu z poprzednimi swoimi kolegami z drużyny dostał tak mało obrażeń strzału? To też jest dziwne. Bardzo mnie to dziwi, bo o ile czasami faktycznie ja mogę trafić w mniej czuły punkt przeciwnika, w sensie, że no wiadomo, jest różnica, jak trafię... Kurde, to działko stoi. Jest różnica, jak czy trafię w głowę, czy trafię w nogę. I wtedy wiadomo, że obrażenia są inaczej zadawane, ale kurde, jak trafię gościa dwa razy, czy trzy, i on nadal żyje, to już jest wtedy akurat podejrzane. No nie, tego sentrygana postawili, nie podoba mi się to. Aj! Aha, tu się skampił. No nie, nie chcę przegrać na koniec. Tylko nie wiem, jak tam ich podejść. Spróbuję w ten sposób. Tam jest gość, no kurde, kurde. Bo tu jest, tu jest. Dobra, zabiłem tego. O, tutaj asysta przy tym. Czy mają snajpera? To jest też pytanie. Nie, nie mają snajpera. Kurde, zgubiłem się. I cyk, i myk plecy.
Dobra. No, najpierw się przybliżyliśmy, ale teraz znowu oni, widzę, odskoczyli. O! Aj! Ale trochę, trochę niżej jakbym trafił i już gość by dostał strzał w głowę. Aha, no to z tym to nie mamy szans. No to już praktycznie jest po meczu, jak on ma ten helikopter, ten śmigłowiec. Ten VTOL. No bo patrz, nawet już zdążyłem się schować i wraz zginąłem od wybuchu. No to tutaj już się kończy zabawa jakakolwiek. I wyrównany pojedynek, tak? Chyba że mu się skończy ten. Ej! <laughs> Ej, no, nawet trafia przez daszek. No to tamci już nawet na ziemi nie muszą nic robić. Dobra, oj, oj, oj. No nie, ale właśnie, tamten jakoś mało obrażeń dostał, a tamci zginęli po strzale, a ten dostał 2 i nie zginął. Dobra, spróbuję z tym miotaczem jakoś tam wbić. Przepraszam, kto mnie teraz zabił? Hunter Killer Drone, ale dlaczego nie było wybuchu? To wygląda, jakby mi coś trafiło po prostu, tak. No dziwna sprawa, dziwna. Asysta, no. Drugie miejsce. O, tutaj u nas gość ma 19, bardzo ładnie. Tylko widzę chyba oprócz mnie i tego gościa. I chyba jeszcze typ z trzeciego miejsca. To nikt nie gra. O, i przerżnęliśmy. Na sam koniec odcinka. No ale dobra, no to nie moja wina, tak? Tu akurat nie ma się co winić. Ja zagrałem jak mogłem. Znaczy, no dobra, mogłem lepiej, ale jednak dość solidnie zagrałem. Tam 9 killi czy 10. Kilka asyst. No ale niestety przegraliśmy. Trochę przegrany ten odcinek, ale no cóż, bywają i takie, tak? I to nie ma się co wstydzić, nie ma się co denerwować, bo raz się przegrywa, raz się przegrywa. Dobra. A zawsze te punkty, co zebrałem, to moje. I co? Będę się żegnał, także do usłyszenia, no i cześć.